Zimową porą bardzo często nasi wychowankowie z Akademii muszą przychodzić bądź wracać z treningów o takiej porze jak teraz, czyli po zmroku. Zależy nam na tym, żeby wracali bezpiecznie i bez żadnych przygód, więc chcielibyśmy, żeby nie wyglądali tak jak teraz, tylko tak. No, może nie do końca aż tak, bo tak naprawdę wystarczy tylko jeden odblask, żeby być widocznym w nocy na chodniku, na jezdni, gdziekolwiek indziej. A chłopakom z Akademii wytłumaczymy to za pomocą tej tuby. Jak działa, pokażę Wam za chwilę. Chodźcie ze mną.
Sprawę, kto w ciemności widzi misie. Jasno zdaje sobie sprawę, kto w ciemności widzi misie. Szare myszki jak maleństwa, gdzieś w szarówce zagubione. Dla własnego bezpieczeństwa chcą być wreszcie dostrzeżone. Dla własnego bezpieczeństwa chcą być wreszcie dostrzeżone. Sowa wiodąc nocne
Ta tuba, która na pozór wygląda zupełnie jak tuba, ma jedno zastosowanie. Tu ma tutaj wizjer, przez który jeżeli spojrzymy, to będziemy widzieć no dosłownie nic, ale jeżeli naciśniemy ten przycisk, można zobaczyć takiego ludzika, no mniej więcej właśnie takiego. Po naciśnięciu tego przycisku widać, jak wygląda osoba nocą z takim, z takim, z takim odblaskiem, jak między innymi ten. Chłopakom z Akademii e, damy każdemu taki właśnie odblask, żeby był widoczny nocą. No i oczywiście pokażemy im zastosowanie tej tuby.
Noś odblaski, noś odblaski, świeć przykładem. Miś, choć duży ma obawę, to nie żadne widzi mi się. Jasno zdaje sobie sprawę, Kto w ciemności widzi misie, jasno zdaje sobie sprawę. Kto w ciemności widzi misie, szare myszki.
I patrz. Widać? I tak wtedy widać ciebie, jak masz taki, masz taki odblask. No dobra, też sobie tu wciśnij. I co, było widać coś?
No.
Widać?
O, widać.
Wcisnąłeś?
Tak, widać.
Sowa wiodąc nocne życie, mądrość ma zakodowaną. Widząc wszystko znakomicie, wie, jak trudno być widzianą. Widząc wszystko znakomicie, wie, jak trudno być widzianą. Więc i ty, przyjaciół wzorem, przekaż innym dobrą radę. Idąc rano,
Myślę, że ta przeurocza tuba jeszcze nam się przyda, ponieważ mamy jeszcze sporo tych odblasków. Ja sądzę, że każdy z naszych wychowanków taki odblask jeden otrzyma.
sowa wiodąc nocne życie, mądrość ma zakodowaną.